Tajna Inwazja to nowy serial od Marvela, dostępny już jest w tym momencie pierwszy odcinek na, na Disneyu Plus. Co środę będą kolejne odcinki i tak, jak najbardziej to jest produkcja, na którą dosyć długo czekałem, ponieważ ona już była zapowiadana dawno, dawno temu, bo pamiętam, że jakiś czas temu bracia Russo, to ci dżentelmeni między innymi odpowiedzialni za dwie ostatnie części Avengerów, powiedzieli, bardzo chętnie byśmy z tego projektu, z tego, z tego pomysłu zrobili film, gdzie rzeczywiście no, nasi bohaterowie współpracującymi ze złolami, to miało być coś fajnego, no ale w sumie nie stało się, tak? Niestety nie doszło do tego. Niestety chyba tak, bo nawet patrząc jak potoczyły się właśnie losy, losy Avengerów, to wydaje mi się, że chyba rzeczywiście niestety. Natomiast Disney zatrudnił dwóch dżentelmenów, Thomasa Bezuchę, a także Ali Selima, ażeby wyreżyserowali ten sześciodcinkowy miniserial. Więc rzeczywiście, no, wraca Samuel L. Jackson w roli Nicka Fury i to jest rzeczywiście super świetna sprawa, bo od jakiegoś czasu Samuel, a właściwie Nick Fury już nie jest postacią pierwszoplanową, no można powiedzieć nigdy nie był, no ale był drugoplanowy, był ważny, czy to przy okazji Ironmana, czy przy okazji oczywiście Kapitan Marvel, Avengerów i tak dalej, i tak dalej. No ale tutaj rzeczywiście jest go dużo, jest go bardzo dużo. Powraca kilku naszych dobrych znajomych, tylko powiem, że, że powraca jeszcze agentka Hill, nic więcej nie będę zdradzał. Jestem ciekaw, czy rzeczywiście to będzie tak, że będą się, bo oczywiście pojawiają się też inne postacie z uniwersum M C U, które my znamy, ale ciekawe, czy to będzie na, na takiej zasadzie, że w każdym odcinku ktoś się będzie pod-, pojawiał. O, proszę bardzo, jakiś tutaj mały epizod, y, będzie miał ten aktor, no, mały epizod, no, epizod jest zawsze mały, no nieważne, czy będzie się pojawiał tak czy inaczej, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało, no ale tak, ziemię opanowują Skrullowie, nie, nie Skruchowie, tylko Skrullowie, tak wiem, rzeczywiście Karol Strasburger byłby ze mnie dumny, no i Samuel wróci, Nick Fury musi coś z tym, z tym poradzić, no i rzeczywiście muszę powiedzieć, że to jest film, on jest superbohaterski, ale bez superbohaterów, bo no, całkowicie, całkowicie od, od, odrzucam na bok te wszystkie epizody, które się pojawią, które w tym momencie, w tym, w tym, w tym odcinku są, bo rzeczywiście nie o to chodzi, ale no, tutaj bardziej dzieje się rzecz y, przyziemnie, można powiedzieć, to znaczy nie ma superbohaterów, wiesz, Thor z młotkiem, czy nowy Kapitan Ameryka i tak dalej, i tak dalej, nie pojawiają się, nie ma rzeczywiście jakichś takich rzeczy i to jest bardziej, co mi się podoba, to, to ten serial, właśnie ten pierwszy odcinek jest bardziej na zasadzie, okej, jakiejś tam fajnej historii detektywistycznej. Tutaj trzeba poskładać różnego rodzaju puzzle, dopracow-, do, dołożyć do siebie, przypasować i rzeczywiście, muszę powiedzieć, podoba mi się to, bo Samuel L. Jackson powiedział, że w tym, w tym serialu, a przynajmniej w tym odcinku, no Nick Fury jest inny. On rzeczywiście, no tę postać już gra, oj, po raz, po raz któryś, po raz już kolejny rzeczywiście, zresztą sam jest producentem wykonawczym tegoż, tegoż serialu, więc dokładnie wiedział, o co chodzi, ale to jest inny Nick Fury niż chociażby ten z Avengerów. Jest inny, on wygląda inaczej, no już oczywiście Abstrahując od tego, że, że jest broda, zresztą to widać na plakacie, jest broda, yy, nie ma opaski i tak dalej, i tak dalej. To są niby detale, ale rzeczywiście na coś takiego on zwracał jak najbardziej uwagę. Mówił, że to ma być w ten sposób. I to, co mi się podoba, że no, efekty specjalne się pojawiają, no pojawiają się, no skoro mamy Skrullów, którzy potrafią zmieniać wyglądy, no to chociażby to jest efekt specjalny, no ale nie ma laserów, żadnych wybuchów wielkich i tak dalej. Może są, może nie ma, zobaczysz, nie będę tutaj zdradzał fabuły, ale rzeczywiście, jeżeli chodzi o to, no to bardzo mi się to podoba, jak jest, jak jest ukazane, jak jest wymyślone. Postacie są dobre, ciekawe, interesujące. Złol, uuu, Złol mi się bardzo, mi się bardzo w tym, w tym serialu podoba, bo co prawda no, jest on dopiero zarysowany jakoś, tak? Na początku pojawia się, aż nawet y, sprawdzę, czy coś wiadomo więcej na jego temat, ale widzę, że widzę, że niespecjalnie, ale pojawia się i jest. No i okej, jak najbardziej. To, co pokazuje w tym odcinku, no muszę powiedzieć, że podoba mi się to rzeczywiście. Wygląda na to, że będziemy mieć kawał twardziela, Nick Fury będzie miał kawał twardziela za przeciwnika i zobaczymy, gdzie nas to wszystko zaprowadzi, bo no wiadomo, że skoro Skrullowie, to gdzieś tam z tyłu głowy jest Kapitan Marvel. Niedługo będzie film The Marvels, więc jak to będzie wszystko poprowadzone? No nie wiem, zobaczymy. Tak naprawdę niespecjalnie sprawdzałem. Widziałem co prawda zwiastun, no ale wiadomo, że w zwiastunie to wystarczy dać jedną scenę z jednego odcinka, no to w tym momencie już mamy sześć scen, a i tak dokład-, do, dokładnie do końca nie będziemy wiedzieli yy, o co chodzi. W każdym razie rzeczywiście chyba Marvel chciał zrobić bardzo dobry film, no bo nie czarujmy się ostatnimi czasy, serial oczywiście, bo ostatnimi czasy, no nie czarujmy się, nie wyszło to wszystko rzeczywiście bardzo dobrze. Ant-Man był co najwyżej, co najwyżej średni, Thor też nie pokazał, nie pokazał klasy. No i rzeczywiście wydaje mi się, że oni chcieli zrobić do, do, dobry, fajny, ciekawy, interesujący serial do tego stopnia przecież, że kiedy go już nakręcili, zrobili, pokazali, okazało się, że nie, że jest słabo i były jeszcze cztery miesiące dokrętek. No cztery <laughs> miesiące dokrętek, jeżeli chodzi o sześć odcinków. Też pamiętaj, to nie są inaczej, pierwszy odcinek nie jest, bo nie wiem, nie wiem jak będzie później, bo zobaczymy. Nie są to odcinki półtorej godzinne. Pierwszy odcinek tam czterdzieści kilka minut i zobaczymy, czy kolejne też będą właśnie w ten sposób y, robione, bo to, co nam już nas nauczyła WandaVision i kilka innych y, seriali Marvela, że to nie czas dyktuje odcinek, tylko fabuła. Chodzi mi o to, że jeden odcinek może mieć trzydzieści osiem minut, a drugi może mieć pięćdziesiąt dwa. Bo w tym momencie zależy od tego, jak fabuła, a nie, że dziękuję bardzo, czterdzieści pięć, bo tutaj mają się zmieścić trzy reklamy, bo Polsat będzie puszczał i tak dalej. Nie, nie, spokojnie. Więc mam nadzieję, że będzie tutaj podobnie zrobione, że fabuła powie nam, ok, to jest dobre, to jest fajne, tutaj pociągniemy ten wątek, a jednak dziękuję bardzo, ten odcinek obetniemy i będzie miał tylko trzydzieści, trzydzieści pięć minut. Więc rzeczywiście yy, Podoba mi się to oczywiście. Oprócz Nicka Fury'ego, jak już mówiłem wcześniej, powraca kilku naszych starych dobrych znajomych, między innymi Maria Hill, gdzie tutaj sprawdziłem sobie, że agentka, agentka Hill, tak, agentka Hill, niech tak będzie oczywiście, czemu nie, występuje tutaj po raz dziewiąty. Cobie Smulders, jest to dziewiąty film, w którym występuje jako właśnie agentka Hill, czyli Avengersi, Marvel's Agents of S H I E L D, czyli Agenci Tarczy, no to ten serial, gdzie jak się dowiedzieliśmy, to oczywiście przecież e, chociażby agent Coulson zmartwychwstał, Kapitan Ameryka Zimowy Żołnierz, Avenger, Avengerowie Czas Ultrona, Avengersi e, Wojna Bez Granic, e, Endgame, Spider-Man Far From Home, a także What If, czyli co jeśli, nie, co było gdyby. No więc rzeczywiście dużo, dużo tych znanych. Oprócz niej pojawia się jeszcze kilka innych, ale tak jak już mówiłem, nie będę zdradzał. Fabuła jest poprowadzona dobrze, ciekawie. Co mnie zaskoczyło, i to naprawdę jestem zszokowany, można by rzec, zakończenie tego pierwszego odcinka. No rzeczywiście to, co się stało, to tak patrzę, mówię, naprawdę? To tak można? Tak się będzie działo? Byłem bardzo, bardzo naprawdę zdziwiony, chociaż y, <laughs> mam takie, takie przekonanie, nie, nie, graniczące z pewnością, jakby powiedział klasyk, że może się okazać, że w kolejnym odcinku, mhm, w kolejnym odcinku dostaniemy to, to wydarzenie, że tak powiem, tę sytuację pokazaną z innej perspektywy i okaże się, że no nie, jednak to, co widziałaś, widziałeś, to tego nie widziałaś, nie widziałeś. Jednak to było całkiem coś innego, bo ty myślisz, że, że to było białe, a to nie, to jednak nie, to było zielone. I, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo jeżeli tak się skończy, no to jest po prostu dosyć konkretny, konkretny zaskok, dosyć konkretne wydarzenie jest. Więc tak jak najbardziej ten odcinek mi się podobał. Totalnie, naprawdę totalnie nie interesuje mnie żadna rozgrywka typu o, nie podoba mi się czołówka tego serialu, bo jest zrobiona przez sztuczną inteligencję. Kto z nas w większości przypadków w ogóle zwraca uwagę na czołówkę? Prawie nikt. A że tak zrobiono? No tylko i wyłącznie po to, żebyś ty, ja miał o czym powiedzieć, napisać. Więc to totalnie mnie, dziękuję bardzo, nie rusza mnie, nie interesuje mnie więcej na ten temat, na temat czołówki nie będę, nie będę mówił, bo nie ma takowej potrzeby. Odcinek jest dobry, interesujący, no wiadomo, że on się rozkręca powoli. I tak pewnie apogeum, no, może nie w, w czwartym, piątym odcinku, ale mam nadzieję, że tak gdzieś ten szczyt kulminacji będzie tak od odcinka trzeciego do powiedzmy do, do połowy szóstego będzie nas trzymało i będzie rzeczywiście się działo, no bo możliwości mamy dużo, wiadomo, że też z historii M C U, że tych Skrullów tam się trochę pojawia i może rzeczywiście tutaj w późniejszych odcinkach zawitają więksi, mniejsi bohaterowie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I nie mówię tutaj o Ant-Manie małym, dużym, po prostu chodzi o, o, o potęgę, o jakość, o znaczenie w M C U i tak, jak najbardziej polecam, weź, zobacz, obejrzyj sobie. No, jak już mówiłem, jest dostępny na Disneyu Plus od środy, zresztą co środę będą publikowane te, te odcinki. Tak więc jak tylko mi się szybko uda obejrzeć, to tak szybko zrobię recenzję. Mm, a pewnie, że tak, tego, tego serialu. A jeżeli kochasz filmy od Marvela, w ogóle filmy komiksowe, tutaj jak najbardziej na tej liście takowych recenzji jest całe mnóstwo.